Knowing what I know now, I would do it all again in a heartbeat. Take those fragile years, all your worry and tears, and put them on me. Oh, I must admit, when I think of how far we've come, it was worth the risk, 'cause it dug us a deeper love. Never in a million years did I think I'd get so lucky. Never in a million years did I think you'd be mine. Now I can't imagine a life without you. Every song that I write's about you. Just thought you should know I'll never let you go. Never in a million years. Never thought life could be so good, but it's so good with you. Never thought life could be so good, but it's so good with you. Never thought life could be so good, but it's so good with you. Never thought life could be so good. Never in a million years did I think I'd get so lucky. Never in a million years did I think you'd be mine. And now I can't imagine a life without you. Every song Right about you. Just thought you should know I never let you go. Never in a million years.
Czytanie z Księgi Rodzaju. A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było dobre. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pochwała prawdziwej miłości. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, Nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się niesprawiedliwością, lecz współweseli z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa małżeńskiej przysięgi. Już was dobrze zwiążę zaraz, tak. Ja, Dominik,
Ja, Dominik,
biorę Ciebie, Magdaleno, za żonę
biorę Ciebie, Magdaleno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż.
Tak mi dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący,
Panie Boże Wszechmogący,
w Trójcy jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyni i wszyscy święci.
Ja, Magdalena,
Ja, Magdalena,
biorę Ciebie, Dominiku, za męża
biorę Ciebie, Dominiku, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wzajemnej wierności. Magdaleno, przyjmij tę obrączkę
Magdaleno, przyjmij tą obrączkę
jako znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Dominiku, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Dominiku, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Gratuluję, jesteście mężem i żoną. To widać na zewnątrz, to co zostało zawiązane w środku, w waszym życiu, w waszym sercu. Chcecie się pocałować. Tu się brawa bije, tak!
Patient, patiently. There's a lot of places I could be. I don't wanna be the way I used to be. I'm staying still as you talk to me. Ooh, hey, oh, I won't let go till you say so. I'm tired of being lost. Show me the way to get back home. To get back home. I've tried winding back this clock a thousand ways, but I can't change the way I wasted all those days. I don't wanna be the way I used to be, so I'm staying still. Will you talk to me? Oh, hey, oh, won't let go till you say so. I'm tired of being lost. Show me the way to get back home. To get back home.
No młodzi, w końcu żeście wzięli dziś ślub, jesteście mężem i żoną, więc na nowej drodze życia dużo szczęścia, zdrowia, miłości, uśmiechu codziennie i będzie wszystko dobrze. Cieszcie się sobą jak najdłużej. Pozdrawiam, Ela.
Devil's a liar, come hell or high water. I'm not listening. Hey, oh, I won't let go till you
Madziu, Dominiku, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia składają rodzice. No i chyba tyle.
Won't let go till you say so. I'm tired of being lost. Show me. To get back home. Get back home.
To my Państwu młodym życzymy dużo miłości, dużo zdrowia, dużo dzieci i życzymy też Madzi zwiększonej tolerancji dla Dominika Trensów, a Dominikowi życzymy, żeby zabierał Madzię jak najczęściej do Rzymu.
A ode mnie, żeby dbali o siebie, dużej gromadki państwa Mierzejewskich. No i cóż więcej, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
100 lat!
'Cause in 100 We'll still be standing. And with your hands in
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Dużo miłości i samych radosnych chwil.
Forever, forever. And when our time on earth is done, heaven or hell can't take just one. You'll be my forever. Forever, forever. And when our time on earth is done, heaven or hell can't take just one.